Witam w dość nietypowym odcinku na moim kanale. Pewien jegomość z Elden Ringa sprawił, że postanowiłem nagrać dla was odcinek z tego, co tu się kurwa w tej grze odpierdala. Ale zanim do tego przejdziemy, do tego wspaniałego, okazałego pana Exikesa, którego kurwa nienawidzę po dzień dzisiejszy. Ale najpierw chciałbym pomówić troszkę o bossach z poprzednich gier From Software. Będzie to część materiału dedykowana osobom, które mniej znają się na Soulsach, które gdzieś tam o nich słyszały, trochę widziały, ale same ich nie ogrywały, dzięki czemu dla nich moja wypowiedź i krytyka tego cudownego smoka nabierze trochę więcej sensu. A zatem przejdźmy do Dark Souls jeden. Na samym początku tej części chciałbym powiedzieć, że klipy nie pochodzą z moich rozgrywek. Ja nie uciekam się do używania magii, summonów i pancerzy. Przychodzę Soulsy raczej, jak to mówią Soulsiarze, legitnie. Czyli jako psychopata w gaciach rzucający się w wir walki, trzymając broń oburącz. Artorias zapisał się w mojej pamięci głównie ze względów fabularnych. Razem ze swoim przyjacielem Sifem udali się do, do otchłani, aby pokonać Manusa, ojca otchłani. No niestety im się to nie udało. Artorias poświęcił się, aby uratować Sifa, ochronił go przed otchłanią. Sam uszkodzoną ręką został później spaczony przez otchłań i właśnie przed nami staje, aby z nami walczyć. I widać podczas tej walki właśnie jego lewa ręka bezwładnie dynda, a musi walczyć z nami prawą, która rzekomo jest jego ręką słabszą. Więc całkiem ciekawie mogłaby wyglądać walka, gdyby Artorias był w pełni sprawny i w pełni swoich sił. Tu jest taka dodatkowa ciekawostka, jeśli najpierw e, udamy się do właśnie dodatku i uwolnimy Sifa, a dopiero później pójdziemy walczyć z samym Sifem w normalnej odsłonie gry, no to Sif niechętnie chwyci za miecz, ponieważ rozpozna nasz zapach i rozpozna, że to my właśnie mu pomogliśmy. Sam Manus, no jest to ucieleśnienie otchłani i moim zdaniem po prostu wygląda świetnie. Jest pewien streamer wąsaty, który też uwielbia tego bossa, zawsze się cieszy, kiedy trafia na niego w randomizerze, tak serdecznie go pozdrawiam. Również w Dark Souls jeden, jeśli chodzi o dobrych bossów, to możemy spotkać Ornsteina i Smougha. W mojej pamięci zapadł również boss ostatni, czyli Gwyn.
Jeśli chodzi o nietypowych bossów pod kątem wielkościowym, no to tutaj mamy Nito. To jest już boss, który właśnie zdecydowanie jest od nas większy i nie uważam, żeby tutaj w jakiś sposób utrudniało to walkę. Jest dobrze zrobiona, przede wszystkim dobrze zlokalizowana, ale do tego sobie jeszcze właśnie wrócimy. Jeśli chodzi o Dark Souls dwa, no to z bossów, które są w mojej pamięci, no to na pewno będzie Rycerz Oparów, który po prostu długo się męczyłem. W mojej pamięci jest również Sir Alonne, którego jeśli pokonamy bez oberwania żadnych obrażeń, popełnia harakiri. Bossowie z Dark Souls trzy, którzy utkwili w mojej pamięci, no to na sam start powiem, że Gael, no po prostu świetny design, zarąbisty moveset i bardzo fajny finish dodatku, jeśli chodzi o tą odsłonę Dark Souls. Kolejni będą Abyss Watchers, gdzie w zasadzie jest walka każdy na każdego. To jest dość ciekawe i sprawia, że ta walka jest dość dynamiczna. No oczywiście, tutaj też musi się pojawić tancerka, gdzie w zasadzie to nie jest walka, a taniec ostrzy. Ta walka jest po prostu wizualnie moim zdaniem piękna. Oraz na koniec z Dark Souls trzy wymieniłbym jeszcze ostatniego bossa, czyli Soul of Cinder, który po prostu zmienia broń, zmienia się jego moveset i musimy po prostu cały czas adaptować się do jego nowych ruchów. No dobrze, jak już wiemy, jacy bossowie są fajni i zazwyczaj wskazywani jako ci przyjemni przez graczy Souls-like, no to teraz przejdziemy do tych problematycznych. I będą to bossowie, którzy, tak jak już pewnie domyślacie, no są więksi od nas, dużo więksi od nas.
No i oczywiście będą to przede wszystkim smoki, ale nie tylko, bo w Bloodborne na przykład mamy Amigdalę, podczas walki z którą też jest ten problem, który jest przy smokach, a mianowicie nie widać za dużo. W zasadzie głównie oglądamy ich stopy, jakbyśmy byli jakimiś stópkarzami. Te walki po prostu nie są przyjemne i nie zapadają zbyt w pamięć. No bo cały czas w zasadzie stoimy pod smokiem, aby uniknąć jego ziojących oddechów i okładamy go po tych stopach. Tak samo jest w przypadku Amigdali. Biegamy, biegamy w kółko, unikamy jej ataków, po czym podchodzimy i klepiemy ją po girach. Jeśli chodzi o walkę ze smokami, no to jest jeden, który gdzieś tam w pozytywny sposób się u mnie w pamięci przewija i będzie to smok z Sekiro. Tylko że to nie jest normalna walka ze smokiem, to jest bardziej walka w stylu gimmick fight, więc ma ona inny zupełnie wydźwięk. No i teraz, jeśli przejdziemy sobie do Elden Ringa, to mamy bossów, którzy są stricte na jakichś arenach, zamknięci w jakichś lokacjach, ale mamy też bossów, którzy są po prostu luźno umieszczeni w świecie. Znaczy no nie do końca luźno, bo mają przypisane swoje po prostu miejsce na tym świecie, miejsce, z którego za daleko nie mogą się ruszyć. No i jak myślałem, że smok Midir to jest już szczyt problemów ze smokami w Dark Souls, no to From Software mnie zaskoczyło. Jeśli chodzi o progres Elden Ringa, aktualnie pokonałem Godrika i teoretycznie powinienem się udać zupełnie w innym kierunku niż aktualnie jestem, ponieważ po zabiciu Godrika raczej powinniśmy się udać do Lucarii. A ja, jako że zobaczyłem, że mam nieodkryty obszar na mapie, tak jakoś nie chce mi się go zostawiać w tyle, postanowiłem udać się najpierw do Caelid. Jeśli chodzi o Caelid, to on jest w zasadzie obszarem całkowicie pochłoniętym przez szkarłatną zgniliznę. Jest to swojego rodzaju trucizna, toksyna, która po prostu w czasie zadaje nam obrażenia. I ona jest dosłownie wszędzie. I przeciwnicy ją nakładają, i nakładają ją bagna, które się tam znajdują. No i właśnie nakłada ją również nasz smok. Z samą tą trucizną nie mam problemu, aczkolwiek ciosy, uderzenia i obiekty, które tą truciznę nakładają, one same w sobie już biją całkiem, całkiem spory damage. I tym samym ten smok tak naprawdę kilkoma atakami był w stanie mnie zone-shotować. I w zasadzie ta trucizna nie miała żadnego znaczenia. No i teraz każdy normalny gracz odwróciłby się napięcie i poszedł w cholerę, wrócił do tego smoka później, bo było ewidentnie nie jest to lokacja na mój aktualny poziom. Jak podchodziłem do tego bossa, miałem poziom pięćdziesiąty czwarty. Tutaj macie statystyki mojej postaci.
już po walce z tym smokiem, kiedy go pokonałem. Mogą się wydawać troszkę dziwnie porozdawane, a jest to związane z tym, że po prostu jako, że gram pierwszy raz w Elden Ringa, chciałem popróbować różnych broni, no i po prostu niektóre bronie wymagały pewnych statystyk, stąd jest taki rozrzut troszkę w tych statystykach. Na ten moment stwierdziłem, że będę grał w zbroi i z mieczem, który przypomina mi Gutsa z Berserka, który był inspiracją do powstawania produkcji From Software. Jak wcześniej już mówiłem, zazwyczaj nie gram w pełnych płytówkach, staram się tego unikać. Tak na ten moment, kiedy pierwszy raz podchodzę do gry, lubię mieć coś na sobie założone, po prostu żeby czuć lepszą imersję, no bo jednak ta imersja się rozpływa, kiedy widzę gościa w gaciach biegnącego na smoka. Z początku starałem się go pokonać po prostu na nogach, aczkolwiek odkryłem bardzo szybko, że on ma dwa ataki, które są w tej sytuacji problematyczne. Jeden z nich to jest, kiedy zieje po prostu tą zgnizną pod siebie i nie ma szans, żeby tego uniknąć. Jedyna możliwość uniknięcia to jest po prostu odbiegnięcie od niego na tyle daleko, żeby ta zgnizna nas nie dosięgała. No i na piechotę jest to po prostu prawie nieosiągalne. Drugi atak to w momencie, kiedy on odskoczy do tyłu, no i e, znajduje się bardzo daleko od nas, to zaczyna po prostu tą zgnizną w nas ziać. Jak najbardziej da się do niego dobiec na piechotę, ale jest to dość problematyczne i wydłuża sztucznie tą walkę. Dlatego stwierdziłem, że w dwóch sytuacjach jednak będę posługiwał się naszym zwierzakiem, na którym możemy jeździć. No i wszystko spoko. Zasady ustalone. Myślałem, że po Milirze jakoś wielce problematyczny ten smok nie będzie, skoro już znam jego moveset, wiem co on robi, wiem czego się spodziewać. No to godzinka i będzie po sprawie. No i kurde, nic bardziej mylnego. Bo po około godzinie z moich zmagań zaczęły się odpierdalać takie rzeczy. No bo powiedzcie mi, co to kurwa jest? No pierdolony smok zamienia się w strusia, chowa głowę w ziemię, czyli jego najbardziej czuły punkt, który pozwala go wytrącić z równowagi, no chowa go w glebę i nie ma jak go uderzyć. Druga opcja jest taka, że przechyla się w drugą stronę i zaś ta głowa jest w chmurach i nie ma szansy po prostu, żeby go uderzyć. Czasami nawet lewituje zupełnie nad tymi skałami, nie dając się nawet po stopie podrapać. I kurde, ja nie wiem, może to jest ta jakaś słynna technika pochyleń? Ja nie wiem, ja nie jestem prograczem, może Kiszak, Gniazdo, Tamaj, ktoś się wypowie na ten temat, ja się aż tak bardzo na tym wszystkim nie znam. Kolejna kwestia niesamowicie irytująca to fakt tego, że czasami przez to podlatywanie na te skały, cofanie się i chodzenie i bugowanie się między nimi, chłop wychodził poza obszar swojej walki i po prostu znikał i pojawił się z powrotem. Akurat działo się to w sytuacjach, w których ja stałem dosłownie na jego respie, więc chłop pojawiał mi się na głowie i mnie dosłownie miażdżył. Na szczęście jego H P się nie odładowało, ale wytrącało mnie to po prostu z rytmu walki.
No i teraz moglibyście powiedzieć, no to super, skoro te skały ci przeszkadzają, to czemu nie spozycjonujesz się inaczej, żeby go odciągnąć od tych skał? No i słuchajcie, tak samo pomyślałem. No i wszystko spoko. Do momentu, kiedy znowu nie zaczął odskakiwać.
I pierdzielony smok zamienił się w smokoperza. I tutaj akurat nie udało mi się uchwycić jego finalnej wersji smokoperza, ponieważ zdarzyło mi się tak, że on na tych gałęziach po prostu dosłownie odwrócił się głową w dół i zaczął na mnie ziać tą zgnilizną. Zrobiłem sobie krótką przerwę i zacząłem właśnie nagrywać dla was klipy z tych walk. No i macie teraz cały obraz tego, z czym ja się tu musiałem mierzyć. I zapewne zgodzicie się ze mną, że sam smok nie był problemem. Problemem był obszar po prostu, na którym się z nim biliśmy i ograniczenie tego obszaru. No bo sam smok rusza się dość powolnie, jest schematyczny, jego ataki są bardzo proste do wyuczenia się, ale po prostu na tym terenie one są śmiertelne albo po prostu teren uniemożliwia walkę z tym smokiem. Na płaskim terenie sądzę, że ta walka nie zajęłaby mi tyle czasu, sądzę, że dość szybko bym się z nim uwinął, ale ze względu na całą irytację, na ten wpływ, który we mnie się cały czas nadbudowywał, ja biłem się z tym smokiem około trzech godzin. To jest tyle, co spędziłem na chyba rycerzu oparów. I ja wiem, widziałem już spoilery, że to nie jest jedyny przeciwnik, który jest taki problematyczny ze względu na swój rozmiar w tej odsłonie, bo czeka mnie jeszcze Fire Giant bodajże. Ale mam nadzieję, że takich bossów będzie coraz mniej w produkcjach From Software, albo przynajmniej będą zlokalizowane na lepszym terenie, żeby ta walka nie była z terenem, a z samym bossem. Zostawcie łapkę w górę, ale nie dla mnie, tylko dla From Software. Udało im się, brawa dla nich. Zapamiętam tego bossa do końca mojego życia. Na sam koniec wrzucam wam klipa, gdzie w końcu udało mi się pokonać tego smoka i zauważyłem to dopiero podczas montażu filmu. Słuchajcie, ten jeden raz to ja porobiłem go jak szmatę. Zrobiłem na nim no-hita. Także pamiętajcie, wyciągajcie wnioski ze swoich błędów, uczcie się na swoich błędach i nie poddawajcie się w dążeniu do swoich celów, a kiedyś na pewno je osiągniecie. Być może nawet właśnie w idealnym stylu. Zostawcie komentarz, jakie są wasze ulubione bossy, z jakich gier, a jakich po prostu nienawidzicie. Jestem bardzo ciekawy tego, co napiszecie, dlatego zapraszam was teraz do sekcji komentarzy i na razie.